他にもアニメをテーマにしたデカールを使ってお気に入りの車両をガルパン仕様に仕上げることができる。さらに各校をモチーフにした 2D スタイルや飛翔も用意した。これで機関も戦車道チームの仲間入りだ。
パンツァー4！
NC70 taka pierdolona błyskawica, to nowiuśki, polacko-cebulacki niszczyciel czołgów 10 poziomu.
Pamiętasz Larę Croft z uniwersum Tomb Raider, co nie? No to słuchaj. Lara Croft w Hero Wars. We współpracy z Crystal Dynamics i Nexters Lara wchodzi do świata Dominion jako grywalny bohater. Ale to nie tylko sama postać, to cała przygoda, która czeka na odkrycie. Wyrusz na ekscytujące przygody z tą legendarną bohaterką w Hero Wars. Od 13 do 27 maja Hero Wars organizuje specjalne wydarzenie z udziałem Lary Croft. Najlepsze jest to, że możesz zdobyć Larę Croft za darmo. Tak, dobrze słyszałeś. Dodaj ją do swojej drużyny, nie wydając ani grosza. Ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Przygotuj się na niezwykłe, zaskakujące oferty. Będziesz miał szansę zdobyć skórki dla Lary, które przeniosą ją na wyższy poziom. Podczas tego wydarzenia o ograniczonym czasie trwania czeka na Ciebie mnóstwo ekskluzywnych nagród i bonusów. Pamiętaj, czas mija. Masz szansę zdobyć Larę Croft za darmo, więc nie zwlekaj. Kiedy wydarzenie się zakończy, to już nigdy nie będziesz mógł jej zdobyć. Zaznacz daty w kalendarzu, zwołaj sojuszników, pobierz Hero Wars lub graj w nią w komputerze, w przeglądarce i przygotuj się na epicką podróż z Larą Croft w Hero Wars. Nie możesz przegapić tego wydarzenia. Do zobaczenia w grze!
Którego autorem jest nie kto inny, jak wykonawca słynnego już manewru półzmyłki, Robert Kurwica Driver Błyskawica, stąd właśnie pochodzi nazwa tego czołgu. Ale to nie koniec smaczków, cała ta zjebana linia to plejada gwiazd, bo po drodze znajdziemy tu również SDP-57 Gowina, SDP-60 Gronkiewicz Walc, SDP-44 Burza, a nawet 40 Wydymka. Kto kurwa wymyśla te nazwy? Geniusze z Wargamingu musieli mieć niezłą bekę przy tworzeniu tej linii. Oczywiście jak większość polskich czołgów, wiarygodność tej linii jest taka sama jak cygana sprzedającego noże pod Biedronką. Już się kurwa drugi raz nie dam nabrać. Ale za to dałem się nabrać na to, że ta linia będzie ciekawa. Reklamowana przez streamerów jako mocno opancerzone tedeki, do grania na pierwszą linię, z kompletnie nową mechaniką, w której to im bliżej i głębiej, tym lepiej. Dokładnie to samo mówiła twoja mama wczoraj w nocy.
Niestety, jak to w tej grze bywa, piękne słowa, reklamy i filmiki okazały się takim samym oszustwem jak piękne kobiety w Tajlandii. Kto wie, ten wie. Wracając do rzeczy, pancerz miał być twardy jak twój pusty łeb, a okazał się solidny i trwały jak erekcja emeryta. Każdy z tych czołgów ginie w 3 sekundy po wyświeceniu się, a oni nam każą jeszcze jeździć tym na pierwszą linię. Moją czarę goryczy przelał pierdolony LCIWN 90 penetrujący mnie w przód bez najmniejszego problemu. Potem wyjebałem monitor przez okno i przez miesiąc zbierałem na nowy. Przez kilkadziesiąt bitew nie udało mi się odnaleźć sensu i użyteczności tej nowej linii. Powiedzmy sobie szczerze, błyskawica jest chujnią, a filmiki o tym, jak trzy takie w rękach dobrych graczy rozwalają wszystko, możecie sobie wsadzić tam, gdzie swój paszport covidowy, czyli w dupę. Swoją albo kolegi. Tak więc na pierwszą linię nadają się tak samo jak kabanos do grania w pici polo. To może kampienie? Zapomniałeś chyba o nowej mechanice, dzięki której strzelając z daleka, walisz za śmieszne 200 damage. Ale spokojnie, twórcy postarali się o to, byś nawet o tym nie myślał, bo działo jest kolejnym zawodem, dokładnie takim samym, jakim ty jesteś dla swojej rodziny. Co z tego, że ma najszybsze pociski w grze, skoro ma problemy z trafieniem jak emeryt z Parkinsonem. Dodatkowo, nie wiem, czy to ja jestem jakiś zjebany, może tak, może nie, ale ilość rozpływających się pocisków, jakie odnotowałem tylko w tej linii, przewyższa ilość kindybałów, jakie przyjęła Sasha Grey. Nie oznacza to jednak, że to kompletne szroty. Rzadko, bo rzadko, udawało mi się wykręcić całkiem solidne wyniki, ponieważ błyskawica kurwica ma najlepszy DPM w grze, deklasując przy tym śmierdzącego Badgera. Super, przynajmniej w czymś Polska jest najlepsza. Najlepsza metoda to mimo wszystko jechanie na pierwszą linię, ale unikanie luf przeciwników tak samo jak unikanie parówek kolegów. Kiedy zdecydowaliście się pójść wspólnie do jacuzzi, musisz nauczyć się wykorzystywać Red Baronów. Po co masz zbierać pociski, skoro Maćki 15 mogą to zrobić za ciebie, a ty za 10 sekund masz kolejny pocisk zadający potężne 800 obrażeń. To boli, tak samo jak dzień po kolonoskopii. Pociski rozdajesz następująco: 42 zwykłe, są szybkie z dobrą penetracją, ale goldów daj 14. Wydaje mi się, że są za szybkie, jak ty w łóżku, przez co ciężej ustrzelić wroga. Ale w sumie tylko tak pierdolę głupoty. Husarsko-odłamkowy też weź, mają przyjemną penę, w sam raz na czołgi, które zamiast pancerza mają prześcieradło.
Czyli w sumie na grilla, a jak o grillu mowa, to z wyposażenia daj zestaw grillowy polskiego moczy mordy, czyli kaszankę, najtańszego grilla Auchana za 70 zł oraz oczywiście zgrzewkę najtańszych sików, może być harnaś albo inna Tatra. Ewentualnie wentylację, bo wujek Janusz nie mył się już czwarty dzień, dosyłacz oraz ulepszony, hiperduper mechanizm obracania, bo działo rozrzuca się jak obornik. Kwestia załogi jest dość prosta. Obowiązkowym wyposażeniem każdego członka załogi jest worek cebuli. Potem naprawa, rozeznanie w sytuacji, kiedy od poloneza odpada podłoga, strzał z wydechu, gładka jazda dupą po nieheblowanej desce, w deszczu przy zachodzie słońca, na lodzie. Polska intuicja. Braterstwo cebuli. Resztę weź sobie co chcesz, przecież od lat w tej grze są te same perki, ile jeszcze można o tym pierdolić. Podsumowując, miał być hit, wyszła chujnia jak zawsze. Pancerz przypomina twoje życie, jest marny. Nawet Red Barony nie mają problemu się wbić. Działo, mimo iż zadaje ogromne uszkodzenia na minutę, lubi robić nas w chuja, tak jakby życie nie robiło już tego wystarczająco. Nie pokampisz sobie błyskawicą, no chyba że chcesz zostać wyśmiany, jak kogoś trafisz za 200. W dodatku jest polski, więc śmierdzi cebulą. No i po trafieniu załoga i moduły prują się jak cerata. Z plusów na pewno warto wspomnieć o tym, że nie każdy bot zdaje sobie sprawę, że ładujemy około 10 sekund, więc łatwo się farmi Maćków i innych Michałków. Więcej nie znalazłem. Moja ocena 2 na 10. Nie polecam, chyba że jesteś jebanym Kamilem Iterem wśród graczy WOTA. Jeśli spodobał Ci się film, daj łapkę w górę i suba. Możesz też wbić na naszą grupę na Facebooku i Discorda. Linki do nich podałem w opisie filmu. Powodzenia na randomach kabaczki.